Tak robi taki samochód. Moi kochani, jak widzicie, ten samochód to znaczy, że jesteśmy CK Customs by Stevie, czyli u Mariusza i u Marcina, którzy składają Nissana S13. I oto, co dalej z Nissanem S13? Pytań jest niemalże tak dużo, jak o to, w jakiej branży pracuje mój ojciec. Moi kochani, mój ojciec pracuje w branży pogrzebowej, na tym zrobił <laughs> największe pieniądze. A my dzisiaj znajdujemy się, tak jak mówię, w CK Customs i dzisiaj pokażę wam więcej informacji dotyczących Nissana S13, o którego było tak wiele pytań. Na moje i według wielu osób, które wiedzą, jak wygląda projekt, jakie wsadzamy graty, jest to najgrubszy projekt, który będzie jeździł streetowo po Polsce. Ponad 1000 koni mechanicznych, przypominam, w samochodzie, który będzie ważył niewiele ponad tonę, a niedawno podjęliśmy bardzo odważne decyzje dotyczące tego, jak będzie wyglądać body tego Nissana. I tutaj mały spoiler wam dam tego, co będzie w dalszej części odcinka, bo cały samochód będzie z kevlaru połączonego z karbonem, czyli z aramidu.
Wtrącę się tu tylko wirtualnie i tylko dosłownie na sekundkę. Wierzcie mi, że ten film warto oglądać do samego końca. Przez cały materiał pokazujemy właściwie coś nowego w S13. W dalszej części filmu nawet zahaczymy o hamownię z silnikiem 2JZ. Także no, wierzcie mi na słowo, nie zawiedziecie się, już nie przeszkadzam.
Na dobry początek zostawcie łapeczkę w górę, ale przede wszystkim suba na tym kanale, jeżeli nie chcecie przegapić większej ilości treści tego typu oraz całej reszty, którą widzicie na moim kanale. I na start to są opony właśnie do Nissana S13. Jest tutaj 20 sztuk opon rozmiaru 285 na szerokość. To są opony tylko i wyłącznie do tyłu. Opony oczywiście kupione od firmy FMIC, bo to firma, z którą współpracuję w kwestii budowy tego Nissana, znaczy no po prostu kupuję od nich części do budowy tego Nissana i to cała współpraca. I opon jest tutaj 20 sztuk. Szczerze mówiąc, no to jest to w okolicach 40 kółek na torze Nissanem. Nie, nie 40, co ja gadam. Dwa kółka to schodzi cały komplet dwie opony, czyli w okolicach 20 kółek, a nie 40. Dobra, więc przejdźmy przez wrota CK Customs i zobaczmy, jak posuwa się naprzód praca nad Nissanem S13. Czy to Mariusz?
Dzień dobry, witamy. Witamy Wielkiego Buddę.
To jest człowiek Mariusz Kucharski, czyli...
Kierowca, który próbuje okiełznać moją maszynę.
<laughs> Ale mi powiedział. Przejdźmy dalej, chodźmy na halę. <laughs> Jak zawsze u chłopaków stoi pełno butli nitro. I jeszcze gaśnica dla niedobrych. Czyli w miejsce, gdzie obecnie jest składany Nissan S13 i cała reszta samochodów. Si to człowiek Stevie? Ta czapka zawsze zdradza, że to jest Stevie. Siemano.
Siemanko, witam.
Kłaniam się. Siemano.
Siema.
Jest i człowiek Sławek. To jest człowiek, który składa jednostki silnikowe w CK Customs, tak jest?
Tak, tak.
Czyli to ty, Sławek, składasz 2JZ ode mnie.
Tak, oczywiście.
No i będzie idealny, nie?
No na pewno nie gorszy niż wszystkie do tej pory, nie?
Czyli idealny.
Dokładnie.
<laughs> Coś tam szponci, majstruje, psuje.
Robię rewizję.
Ej, to jest ładna komora silnika.
A jeszcze nie umyta.
Ale ładnie się świeci, w ogóle taka żółto-czarna, bananowa. Do tego wszystkiego ten jest kozak.
Złota.
Ej, no nie powiecie mi, że ta komora silnika nie jest kocurem, nie?
Dobra, podsumowując, co stoi u chłopaków. Na podnośniku obecnie Audi RS6, to jest ten model starszy od mojego, czyli tu mamy V10, Subaru BRZ, które ma całkiem ładną komorę silnika, no i ogólnie to fajnie podaje to auto. Dalej to jest Mazda RX-8, która jest tak dokokszona, że naprawdę zaraz poświęcimy jej troszeczkę więcej uwagi, żeby powiedzieć, co tu tutaj siedzi i co tutaj będzie się działo. To jest stary BMW chyba, nie?
Dokładnie, 36.
A, nie przypomina jak na razie.
Tak jak twoje.
No i stoi gwiazda. Przesuń się. <laughs> Stoi Nissan S13, który, moi kochani, jakby wizualnie względem tego, co widzieliście w poprzednim odcinku, wcale wiele się nie zmienił, chociaż roboty jest wsadzone naprawdę bardzo dużo. Zaraz wam powiem o tym, co tutaj zostało już zrobione w ostatnim czasie. No i w tym materiale wrzucimy tutaj całkiem sporo rzeczy. Baron tutaj sobie siedzi, prawda, narkotykowy. Zawsze tak jest. Przyjeżdżasz do Stevie'ego, gość ma ci robić furę, on sobie siedzi, pije kolkę, prawda, i pali sobie Ajkosa. Moi kochani, to co tygryski lubią najbardziej, czyli parędziesiąt tysięcy złotych w częściach, które leżą tutaj na stole. Przejdźmy do mądrzenia się na temat tego, co tutaj jest. Mamy cały przód zawieszenia razem ze zwrotnicami przednimi od Wisefab, czyli tak zwany Wiesiek. Wszystkie elementy zawieszenia tylnego wraz ze zwrotnicami właśnie tylnymi. Wyspawana tutaj ręcznie właśnie przez Stevie'ego. Wziął na chwilę, odłożył Ajkosa i kole i zespawał. A mianowicie mocowanie chłodnicy przedniej, prawda? Intercooler przedniego.
I chłodnic oleju.
I chłodnic oleju. Dalej przechodząc, downpipe do turbiny, który również jest tutaj wyspawany przez chłopaków. No i coś, co kosztuje całkiem sporo siana i co ma się przenieść na naprawdę dobre prowadzenie tego samochodu. Poszliśmy bardziej premium niż jakby standardowo i zakładamy amortyzatory BC Racing. To jest akurat amortyzator tylny, natomiast tutaj pode mną znajdują się amortyzatory przednie. To jest przedni amortyzator BC, do tego wszystkiego Stage 3, więc jakby taka topowa wersja. No i jest problem z tym, że trzeba przerobić top mount, czyli górne mocowanie amortyzatora, a żeby je przerobić, trzeba rozpiąć zbiorniczek, w którym znajduje się gaz i ten gaz spuścić. No i jest problem z tym, że później trzeba to napełnić i w ogóle przerobić to tak, żeby ten zbiorniczek się nam mieścił z całą resztą mocowań. Właściwie ja mówię co najmniej jakbym ja to miał przerabiać, <laughs> natomiast przerabiać będą to chłopaki. I nie wiem, czy wiecie, jeżeli śledzicie mojego Instagrama, to wiecie. Teraz wlatuje wam na ekran moment, w którym zakładałem się z Bartkiem. Bartek patrzy i mówi, że nie będzie do kwietnia. O 10 koła.
Nie ma szans.
O 10 koła. O 10 koła się założyłeś, że do końca kwietnia.
Nie, do kwietnia.
Do końca kwietnia. Do końca kwietnia.
Nie będzie gotowy.
Do końca kwietnia.
Także możesz wyjechać nim, nie ma Dobra.
Tak, o 10 koła. Że do końca kwietnia.
No dobra.
Dobra, 10 koła. Zakład jest o 10 tysięcy złotych o to, że samochód zostanie złożony do kwietnia. Na chwilę obecną samochód <laughs> wygląda tak, jak wygląda tutaj. Wszystkie części leżą sobie na zewnątrz. Natomiast do kwietnia, od momentu nagrywania tego filmu do końca kwietnia mamy jakieś 40 dni. Także 10 koła z Bartkiem wisi w powietrzu, a najważniejszy jest sam fakt, żeby właśnie te 10 koła wygrać. Do tego wszystkiego przepustnica, ale to jest tylko i wyłącznie przepustnica przymiarkowa. No i tutaj sobie leżą części od dolotu. Mało tego wszystkiego, z części topowych, które jeszcze lądują w S13, bo tak jak wam mówiłem, nie ma tutaj praktycznie żadnych półśrodków, No to mamy flanszę do mocowania butli z Nitro. No i jeszcze jedna rzecz, która jest top of the top. Mało ludzi jeździ na tych kolektorach dolotowych w Polsce. To jest kolektor, który szedł do nas chyba przez 2 czy przez 3 miesiące z Australii. To jest firma, która robi kolektory dolotowe do dragsterów i to jest kolektor dolotowy firmy Plazmaman. Tak jak mówię, to jest kolektor, który szedł do nas z Australii i koszt tego kolektora to 10 tysięcy złotych, nie? Dychę kosztuje taki kolektor, gdzie standardowo kolektor kosztuje w okolicach dwójki? W okolicach dwójki, nie? Także powiem wam, że no zresztą nawet widać w środku, za moment dla was to ogram, że ma tutaj pełno kanalików prowadzących powietrze i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze z rzeczy, które też wam chcę pokazać, to są felgi do Nissana, które do nas już przyszły. Felgi do nas szły z zagranicy, ściągał je Sidowski, więc jeżeli chcecie dla siebie zakupić jakieś felgi, no to zapraszam was do niego, bo naprawdę wybór ma olbrzymi, do tego wszystkiego ogarnął mi całą logistykę ściągnięcia tego z zagranicy i tak naprawdę ja tylko wziąłem, kupiłem felgi, no i je odebrałem i to tak naprawdę wszystko. Felgi są firmy Cosmis, założone są na nie opony Toyo R888R, co również pokazywałem wam wcześniej na Instagramie, więc jak widzicie, warto być. Jeżeli chodzi o grubość tej opony, no to to jest moja ręka, która nie jest najmniejsza. Opona to 2,95. Szerokość tylnej felgi to jest 11, a szerokość przedniej to jest 9. Felgi prezentują się mega, mega ultra dobrze. Ten rant chromowany naprawdę fajnie wygląda. No i za moment jako pierwsi zobaczycie, bo będziemy przymierzać te felgi również w tym materiale na Nissana. Także zobaczycie, jak będą się prezentować, a naprawdę zakładam, że prezentować się będą niunia. No i to nie są jeszcze wszystkie części, które pokażę wam w tym odcinku, więc tak jak mówię, oglądajcie dalej, dlatego że jeszcze są części do środka, no i parę innych gratów, które również wam pokażę, tylko najpierw zajmijmy się zamontowaniem tego wszystkiego, co pokazałem wam do tej pory. A, zapomniałem wam jeszcze pokazać. Wybierak do zmiany biegów Samsonas, czyli też top of the top. Wygląda naprawdę bardzo fajnie, no i jest dość duży. Wygląda, powiem wam szczerze, jak od skrzyni sekwencyjnej. Natomiast no nie, wsadzamy skrzynię manualną, a później planujemy całkiem fajne update'y. Jeszcze z rzeczy, których wam nie pokazałem tutaj, to jest to intercooler od firmy FMIC. I powiem wam, że wszystkie chłodnice, chłodnice oleju, chłodnice wody, właśnie intercooler brałem od firmy FMIC. No i tak jak mówię, ja składam ten samochód głównie na częściach FMIC, do czego zresztą dowód na przykład leży tutaj. Także zachęcam was, jeżeli wy sobie składacie waszą furkę jakoś garażowo albo naprawdę mega profesjonalnie, bo tutaj wiele, wiele samochodów, na przykład właśnie BRZ, który stoi sobie tam na podnośniku, również ma dużo części od firmy FMIC. Także jeżeli wy składacie sobie 400 czy 500 konny samochód, czy nie wiem, nawet 300 czy 800, to wierzcie mi, że da to radę z racji tego, że 1200 konne samochody też jeżdżą na firmie FMIC. I teraz na ekranie wyświetla wam się parę najgrubszych projektów światowych, które również korzystają z części FMIC. Także powiem wam, że jest to topka, no i naprawdę jestem mega dumny z tych części, które tutaj leżą i które wrzucamy do Nissana, bo nie ma tutaj żadnej lipy, nie? No i tu jeszcze leży sobie nowa maglownica do S13. Dobra, to od czego zaczynacie składanie? Od maglownicy czy od czego?
Co, zaczniemy sobie składanie od przedniego zawieszenia. Większość części z tego zawieszenia tak naprawdę złożymy na gotowo, bo te wahacze już mamy polakierowane. Mamy tylko te dwa wzmocnienia, trzy wzmocnienia w zasadzie do polakierowania jeszcze raz. Natomiast wahacze, zwrotnice, piasty, mocowanie wahaczy wzdłużnych już będzie złożone na gotowo.
Podoba mi się na gotowo. Został stary 40 dni i wygramy 10 koła.
Jak dobrze pójdzie, to wygramy.
Jest założona zwrotnica z piastą i jeszcze widzicie niedocelowy amortyzator. To jest amortyzator tylko i wyłącznie przymiarkowy. Docelowe leżą tam u chłopaków. Ze względu na to, że tak jak mówiłem, jest problem ze zbiorniczkiem i będzie to wymagało przerobienia. Dlatego warto założyć wszystko. Później zdejmie się tylko ten amortyzator i założy się przerobiony docelowy. I jest już zamontowany intercooler. Intercooler jest za bashbarem. Bashbar to nie jest seryjna część nadwozia. On ma przyjmować na siebie cały impact uderzenia od bash właśnie. Uderzamy w inne auto albo w ścianę. Jak coś się nam nie uda, no to właśnie mamy chroniony intercooler. Gdybyśmy mieli chłodzenie z przodu, to mielibyśmy też chłodzoną chłodnicę wody i woda by się nie wylała podczas takiego uderzenia. Wiadomo, że jak dacie, nie wiem, 100 na godzinę w ścianę, no to nawet bashbar nie pomoże. W każdym razie sobie wisi już intercooler na, widzicie, customowych, wyspawanych mocowaniach. A dlaczego nie ma chłodzenia tutaj z przodu? Ano dlatego, że w S13 cały układ chłodzenia idzie sobie pod spodem. Widzicie tutaj rury, to są rury, które idą spod maski właśnie, spod silnika, aż tutaj do samego tyłu i w S13 chłodzenie będzie w tym miejscu. Tutaj wychodzą, jak widzicie. Tutaj będzie postawiona chłodnica, dosłownie 1 do 1, tak jak tutaj. Czyli mamy kierownicę powietrza, strumienicę, która łapie nam całe powietrze i puszcza na chłodzenie, które jest w bagażniku. Dlaczego? Ano dlatego, że mamy wtedy dużo więcej miejsca i dużo lepsze to chłodzenie, a mało tego wszystkiego, chłodnica wody nie podgrzewa nam wtedy właśnie intercoolera. Chyba nie, te części tylnego zawieszenia to wyglądają jak od jakiegoś statku kosmicznego. Ja pierdzielę. Ale ta zwrotnica jest złożona w ogóle. Patrzcie, ile tu jest w ogóle wyżłobień, w sensie wycięć. Tylko tu są jeszcze stare piasty założone, takie przymiarkowe. Natomiast za moment będą nowe, nie?
Tak, w przyszłym tygodniu.
Już będzie wyglądać w ogóle 10 na 10. Ja wiedziałem, że będzie siedzieć, nie? Nie wątpiłem w nie ani przez sekundę.
I siedzi.
Ja pierdzielę, ale ten w ogóle wzór R888R jest kozacki. To jest tarcza. Hamilton na niej chyba 6 sezonów wszystkich opalił, nie?
Kubica na nie jeździł, wiesz?
Aha, to jest od Kubicy, dobra. Nie no, a tak na poważnie to nie jest jeszcze docelowa tarcza, a docelowe...
To jest docelowa stara.
To o tobie źle świadczy, nie o mnie.
Ale taką chciałeś. Przecież mam mieć taką tarczę. To proszę, jest.
Taką jak Kubica.
No to jest.
To jest autentyczna tarcza, nie będziemy hamować, to auto jest tylko i wyłącznie do szybkiej jazdy. Nie, a tak serio, to nie jest to jeszcze docelowa tarcza, tylko tarcza po prostu na przymiarkę z racji, że docelowe jeszcze nie przyszły. Natomiast koło w tym samochodzie, kurde, no robi robotę. I jeszcze na pewno będą napisy tutaj, które idą już do nas chyba z Ameryki.
No i widzicie, jak wygląda S13 na nowym kole. Do tego wszystkiego widzicie teraz z tyłu, jakie to auto jest szerokie. Bardzo fajnie też będzie wyglądać, jak będzie się jechało za tą właśnie S13 i będzie widać tutaj niebieski cały setup zawieszenia. Będzie widać ładny amortyzator, bardzo fajny wzór opony. No i wózek, który jest tutaj ładnie wykończony. A co pan tutaj montuje? Nie no.
A mocowanie butelki.
No nitro, tak?
Tak.
A butli z nitro jeszcze nie ma, bo wy nie wiecie, ale butla z nitro, oni wiedzą, wy nie, wy już też, że butla z nitro będzie kustomizowana, będzie cała, jest obecnie, będzie malowana ręcznie aerografem, będą na niej bardzo fajne, tematyczne motywy związane swoją drogą z tatuażami, które mam.
Będziesz miał flaszkę w samochodzie. Ale my wiemy.
No i jeszcze z jedną fajną rzeczą, którą niedługo wam pokażę. Co teraz będziecie robić?
No będziemy składać jakieś graty do środka, wybierak ręczny, nitro i tak dalej.
Nitro! Uhu. <laughs> Czas założyć kolektor Plazmamana i nie mówiłem wam wcześniej tego, że cała tutaj ta część jest wykonana z jednego kawałka aluminium i jest wyfrezowana w CNC. Cały kolektor jest wyspawany tylko i wyłącznie w trzech miejscach, więc naprawdę jest to najlepsza możliwa opcja. I co ciekawe, na tym samym kolektorze w Australii jeżdżą samochody dragstery klasy Top Fuel, które mają nawet po 2,5 tysiąca koni mechanicznych. Także kolektor z minimalnym zapasem względem tego, co będzie tutaj. Mówiłem wam, że w tym materiale pokażę wam jeszcze inne części, których nie było tam, a które również przyszły do Nissana właśnie. I za mną jest fotel, który wybrałem do Nissana S13. Fotel niesamowicie lekki, nie wiem ile, no tak na moją wagę w ręce to myślę, że z 4-5 kilo waży. Oczywiście firmy Sparco. No i uwaga, siądę sobie, bo tak naprawdę nie mierzyłem go wcześniej. Wziąłem rozmiar L, jako że z doświadczenia wszystko mam L, spodnie L, koszulki L, bluzy L, więc myślę, że fotel też mam L. Siadłem w nim właśnie pierwszy raz i powiem wam, że już się czuję jak w S13. Siada jak nic. Jest dobrze, fajnie trzyma z boku. Nie jest taki też przesadnie jakby rajdowy, czyli nie ma tutaj tych uszu ogromnych. Nie jest takim kubłem, że aż dotąd jest zabudowany, tylko jest tak zabudowany właśnie streetowo, będzie się z niego dużo, dużo łatwiej wysiadać. A z rzeczy, które jeszcze fajne tutaj leżą obok fotela, bo fotel już będziemy wsadzać do Nissana, to jest skrzynia Samsonasa, to jest skrzynia sekwencyjna. Koszt tej skrzyni z całym osprzętem około 50-60 tysięcy złotych. To jest ta skrzynia, którą nie wiem, widzieliście na przykład u Kena Blocka, że jak on zmienia bieg, to on tylko szturcha do przodu i do tyłu tą skrzynię. Nie ma w układzie H. Natomiast skrzynia ma gigantyczny minus do auta streetowego, a mianowicie buczy, ale tak buczy, że buczy i buczy i buczy i ona cały czas buczy, że odebrałaby całą przyjemność z jazdy, więc nie zdecydowaliśmy się w końcu, żeby wsadzać Samsonasa. No a poza tym <laughs> jakieś 60 koła to piechotą nie chodzi. Fotel tak wygląda w środku, jest sztos, ale przede wszystkim zauważyłem, że strasznie niziutko będzie się siedzieć w S13. Zobaczcie, ja mam 190 wzrostu, a tutaj nawet jeszcze kask bym zmieścił na luzie, także naprawdę jest nisko.
Dobra, na dzisiaj tyle, jeżeli chodzi o S13. Podsumowując, złożone całe zawieszenie tylne, złożone całe zawieszenie przednie. Natomiast przed nim trzeba jeszcze poprawić amortyzator, bo jest problem, o którym wam mówiłem. Siedzą już koła. Jeżeli chodzi o wszystko, co zostało zamontowane tutaj, to są Westgate'y. Westgate'y wypuszczają nadmiar spalin, żeby nie napędzać więcej turbiny, jeżeli ta jest już w maksymalnym momencie obrotowym. No i są wypuszczone na maskę. Szczerze mówiąc, nie wiem, co na to policja, natomiast no ogólnie potrafi z tego zionąć ogniem. Na podtrzymaniu myślę, że marchewa może być i nawet metrowa czy dwumetrowa. To, co widzicie tutaj, to jest system Fresher i to jest zastępstwo dla podtrzymania turbo. Nie będę wam o tym opowiadał dzisiaj, opowiem wam o tym na sam koniec, jak samochód będzie już podawał, a wtedy pokażę wam, jak to działa. Cała zimna strona turbiny, czyli dolot, no i moi kochani, kolektor dolotowy i przepustnica. Z przodu intercooler i chłodnica oleju. To jest chłodnica oleju i intercooler od FMIC. Tak jak wam mówiłem, tak jak i wszystkie silikony i masa innych gratów. Jeżeli chodzi o środek, no to mamy już tutaj dwa fotele. Do tego wszystkiego z tyłu jest zamocowana butla z nitro. Czekajcie, wsiądę tu. W środku siedzę już na wsadzonych fotelach Sparco. Tutaj mamy wybierak do skrzyni biegów, hydrołapa, którą będzie się można podciągnąć, deska rozdzielcza, która będzie cała obszyta w alkantarę, dodatkowo żółte nici. Tutaj wszystko wypełnimy karbonem, tutaj też wypełnimy karbonem. Domyślnie na koniec pojawi się tutaj również wyświetlacz od ECUMastera, a tutaj pewnie keyboard. Tutaj również pojawią się przyciski funkcyjne. Za mną butla nitro już na mocowaniu, no i klatka i obspawana ta ściana grodziowa do gaźnika. Stevie mówi, że będzie kot.
Mamy dla ciebie prezent.
No.
Proszę.
Jej!
Chciałeś oryginalną, to masz oryginalną.
Nie no, będzie niunia.
Trzeba klakson dorobić.
Podoba mi się. Dobra, tyle na dziś, jeżeli chodzi o S13. Dodatkowo jeszcze nie pokazałem wam, ale są tutaj na klatce takie karbonowe okładzinki. Tutaj też taki mały smaczek, a naprawdę robi robotę. Jeżeli chodzi o S13, no to wiadomo, że jeszcze dużo pracy, ale mamy jeszcze na to w okolicach 40 dni, żeby wygrać zakład. No i tyle, jeżeli chodzi o dziś. Natomiast Newton jedzie stroić BRZ-a, którego widzieliście przed chwilą tutaj. No a BRZ już nie ma, dlatego pojedziemy razem z nim i zobaczymy, jak podaje właśnie Subaru na hamowni. To jest Subaru BRZ z silnikiem 2JZ. Swoją drogą bardzo, bardzo fajnie wygląda właśnie bez zderzaka z tyłu, po to, żeby mógł być przypięty tymi linami. Bardzo duży spas, nie będę dotykał, bo nie wiem, czy Newton na przykład gazu teraz nie doda. Zderzaka z oponą. Natomiast Newton sobie siedzi w środku takiej masce, która ma go chronić właśnie przed tym wszystkim, co się tutaj unosi, bo czasem hamowanie samochodu trwa godzinę, dwie, trzy. No i podejrzewam, że mógłby się zatruć, gdyby nie miał właśnie tej machy. W każdym razie auto, powiem wam, wygląda bardzo, bardzo groźnie na tej hamowni.
Panie, chyba żeś pan dobrze złożył.
Udało się.
<laughs>
Ale jeszcze nie skończone.
No, ale ładuję, powiem ci, kurde. Ho, ho. No. Moi kochani, 700 koni i 940 newtów. 940 takich oto newtów. Nie no, a tak na poważnie to 700 koni i 940 newta. Natomiast coś jest jeszcze do przestrojenia, ale to przy zmianie komputera. Auto prezentuje się na hamowni mega groźnie, no i mega groźnie z tyłu szczela. Także to był taki bonusik dodatkowy. W ogóle nie było tego w planach jakby w tym odcinku. No ale jak jest hamownia, jest strzelanie, jest moc, jest 2JZ, no to jest... No i wszyscy się cieszą. No i witam wszystkich dnia drugiego z Nissanem S13 i znowu jesteśmy przy oponach, natomiast teraz podejdźmy do nich troszeczkę bardziej na poważnie. Na poważnie jest tutaj 20 opon, wszystkie są w rozmiarze 2, 8, 5, 3, 5, 18, dlatego że na Nissana felgi są właśnie 18. Dlaczego jest ich tutaj 20 sztuk? Ano dlatego, moi kochani, że całą moc oczywiście przenosimy na tylną oś. No i ci, którzy z was jeżdżą mocnym tył napędem, wiedzą, na ile wystarczają opony. Więc po prostu od firmy FMIC wzięliśmy sztuk 20, tylko i wyłącznie po to, że jak jedne się spalą, to żeby szybko móc zmienić na kolejne, no bo przy 1000 koni mechanicznych, moi kochani, tak naprawdę na torze na przykład to są dwa kółka i nie ma tych opon, a czasem i nawet półtorej kółka i już nie ma opon. Także po prostu uzbroiliśmy się w hurtową ilość, no i tak jak widzicie, oponki są typu semi-slick. Myślę, że będzie dobry klej. Chodźmy w takim razie do środka, no i przejdźmy dalej co do tego w S13. Przede wszystkim z zewnątrz was teraz zaskoczę, bo tak jak wam powiedziałem na samym początku odcinka, opowiem wam, jak bardzo nietypowo pójdziemy z zewnątrz tego samochodu. Wczoraj wam powiedziałem, że dzisiaj wam powiem i więcej opowiem na temat Mazdy RX-8, która stoi tutaj i właśnie przyszedł ten czas, w którym wam powiem więcej na temat RX-8. Chodźcie do przodu. Jeżeli chodzi o motor, no to tak jak właściwie we wszystkich maszynach tutaj u Stevie'ego, 2JZ, 800 koni, motor kuty złożony na grubych, grubych, grubych gratach. Kolektor właśnie Plazmaman, dokładnie taki sam jak u mnie, turbo Borg Warner z serii EFR, czyli to samo, które jest u mnie. Chłodnica, tak jak wam mówiłem, no chłodnica, co ja gadam, intercooler, przepraszam, firmy FMIC, jak widzicie, nawet najgrubsze fury jeżdżą na tych częściach. To, co widzicie tutaj, to jest wtrysk nitro przed przepustnicę, bo wielu z was często pyta, co to są za żyłki tutaj wrzucone do dolotu. Natomiast ta Mazda nie jest taka gruba ze względu na ten motor, no bo jakby 800 koni w 2JZ, no wiele ludzi to ma. Natomiast skrzynia, która tutaj jest, to jest ta skrzynia, o której wam opowiadałem wczoraj, w której wystarczy, że dajecie do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Nie macie układu H, tak zwana skrzynia sekwencyjna. I to jest skrzynia, która kosztuje kupę, kupę siana. Do tego wszystkiego nie byle jakie zawieszenie w tej Maździe, do tego wszystkiego chłodzenie z tyłu, które wygląda naprawdę jak totalny majstersztyk. To jest chłodnica wody, na którą tutaj naprowadzane jest powietrze, które będzie przechodzić przez tą tylną Szybę będziecie mieli tutaj, natomiast szyba oczywiście będzie wycięta tak, żeby powietrze było prowadzone tutaj prosto w tą prowadnicę. To, co widzicie tutaj, to jest majstersztyk wykonany układ paliwowy, który wygląda naprawdę, naprawdę grubo. Tutaj chłodnica paliwa, więc widzicie, do jakiego stopnia to auto musi być dobrze schłodzone. I to, co zobaczycie teraz pod spodem, to jest już naprawdę wysoka liga. To jest gigantyczny dyferencjał Winters i to jest dyferencjał, który charakteryzuje się w tym, że w bardzo prosty sposób możemy zmieniać w nim przełożenia. Czyli jeżeli macie za długie przełożenie, to rozkręcacie ten dyferencjał, zmieniacie tylko przełożenie, przez ten pojemniczek nalewacie sobie oleju z powrotem do dyferencjału, no i moi kochani, macie wtedy na przykład krótsze albo dłuższe przełożenie. Całe auto od spodu uzbrojone jest naprawdę, naprawdę grubo. No powiem wam, że dobrze to wygląda i to jest fura absolutnie topowa, która mogłaby spokojnie na przykład jeździć w Formule Drift, w Drift Masters, no i ogólnie takich ogólnoświatowych zawodach. Także ze względu na to, jaki jest napęd, jaka jest moc, no i jak samochód jest wykonany. Przejdźmy więc do gwiazdy, a przynajmniej gwiazdy tego odcinka. Moi kochani, zapowiadałem wam, że zrobimy rzecz nietypową. Nie wiem, czy do tej pory ktoś zrobił całe auto jakby z aramidu. Wydaje mi się, że w Polsce na pewno nie. Na pewno za granicą najlepsze teamy właśnie wybierają takie rozwiązanie z racji tego, że aramid jest bardzo nietypowym materiałem, do tego wszystkiego jest bardzo lekki. Aramid, czyli splot kevlaru z karbonem i moi kochani, to jest tylna szyba aramidowa, w której będziemy również wycinać, tak jak w przypadku RX-8, jak wam pokazywałem, wlot na chłodnicę właśnie powietrza. To są tylne, boczne szyby aramidowe. Tak jak widzicie, ten materiał jest naprawdę na wysokim połysku. Do tego wszystkiego jest bardzo, bardzo gładziutki, dlatego że jest chyba na niego nałożony klar. I my zdecydowaliśmy się, że maska, dach, tylna szyba, tylny błotnik, cały body kit, przednie błotniki, progi, drzwi, totalnie całe auto robimy, moi kochani, z aramidu. Jakby tego nie było na wstępie w ogóle w planach. W planach na samym wstępie była tylko i wyłącznie ta tylna szyba i tak naprawdę może jeszcze wchodziła w grę maska. Natomiast tak jak mówię, chcemy się wyróżnić, chcemy, żeby ten samochód był jedyny taki, żeby był niepowtarzalny, żeby ktoś to zrobił pierwszy w Polsce i całe auto ubieramy właśnie w aramid. Także moi kochani, zostawcie łapeczkę w górę i zostawcie suba. Sub jest bardzo ważny, bo dzięki tym subskrypcjom właśnie możemy później lecieć tak grubo jak z budowaniem całego auta z aramidu. A Rafał w czasie, kiedy nas nie było, przygotował część układu paliwowego. Chodźcie, pokażę wam. To są pompy paliwa, które będziemy tutaj wrzucać przystosowane do alkoholu. Tutaj są filtry paliwa, tak?
Dokładnie.
Tak, tu są filtry paliwa. Wszystkie to są dysze? Czy to są łączniki?
To są przelotki drożdżowe do układu paliwowego.
A, okej. <laughs> Wyglądają bardzo fajnie i cały ten układ paliwowy też jest składany z FMIC.
Idzie wewnątrz auta.
Natomiast to jest, moi kochani, nagrzewnica rajdowa, czyli samochód nie będzie taki zero-jedynkowy, że nie będzie miał nawet nagrzewnicy i w momencie, kiedy będzie wilgotno i tak dalej, i tak dalej, nie będziemy mogli sobie włączyć nawiewu na szybę. Będziemy mogli, żebyśmy mogli na przykład jeździć też w deszczu i żeby szyba nam nie parowała. To jest bardzo ładna część, którą też wam chciałem pokazać. To jest, moi kochani, cewka Nitro. Natomiast tutaj też firmy NX mamy dyszę właśnie od Nitro, która też wygląda fajnie, a swoją drogą z tyłu ma wygrawerowanego jakiegoś rekinka. Dalej idąc, jeżeli chodzi o graty do S13, mówiłem wam, że w tym odcinku założymy ich całkiem sporo i że całkiem sporo zmieni się względem tego, co będziecie widzieć na samym początku. To jest chłodnica paliwa, też od FMIC. Właściwie chyba wszystkie chłodnice mamy w tym samochodzie od FMIC. No i idąc dalej, a właściwie tutaj na dół, to jest siatka, którą będziemy dawać na szybę, po to, żebyśmy mogli ewentualnie, jak będziemy jechać gdzieś na trening, na zawody czy coś w tym stylu, jeździć sobie z otwartą szybą. I to jest bardzo fajna opcja z uwagi właśnie na to, że samochód będzie wyglądał dużo bardziej tak rasowo, sportowo, jak te właśnie siatki, które są w szybach na rajdówkach. No i ostatnie pudełka, które mamy do otworzenia dla was dzisiaj, to są pasy czteropunktowe, pasy firmy Sparco, które również lądują w S13. Z tego co wiem, są wykonane we Włoszech. No i myślę, że to już są takie topowe pasy, których nie będzie wstyd założyć, no i w których będzie przede wszystkim bezpiecznie. Jeszcze ostatnia informacja informacyjna, jakkolwiek to brzmi. Zaczęliśmy, a właściwie Rafał zaczął już montować układ paliwowy. Tu jest listwa wtryskowa, natomiast tam schowany jest regulator ciśnienia paliwa. No i następnie cała reszta, co związana z paliwem, czyli te pompy i przewody paliwowe i tak dalej, chłodnice.
I tak dalej. Chłodnice będą kolejnym etapem.
Ojciec przestanie ode mnie odbierać telefony, stary, jak będziemy dalej szli tak grubo z tymi częściami.
A to jeszcze nie koniec.
A to jeszcze nie koniec. They see me rolling. They see me. Nie no, a tak na całkiem poważnie, moje kochane mordeczki, to ja się z wami już żegnam w tym materiale. Pokazałem wam naprawdę, naprawdę dużo fajnej motoryzacji. Pokazałem wam parę samochodów tutaj, nie tylko i wyłącznie mojego Nissana S13. Natomiast dzięki temu materiałowi możecie troszeczkę mniej zadawać pytań, co z Nissanem S13. Ale ja oczywiście nie mam do was pretensji, bardzo się cieszę, że interesuje was ten projekt. No i na moje będzie to najgrubszy projekt streetowy w Polsce. Nie tylko ja tak uważam, osoby, które się znają, również tak myślą. Pamiętajcie, żeby zostawić subika na tym kanale, bardzo, bardzo mi na tym zależy, żebyście zostawili tego suba, a was to totalnie nic nie kosztuje. Ja w takim razie się zawijam. Wszystkiego dobrego dla was. Piona!
W filmie dużo informacji na temat S13, tym, którzy tutaj dotrwali do samego końca, standardowo dziękuję. Realizacja filmów nie byłaby możliwa dzięki właśnie wam. W razie gdyby kończyło ci się, drogi widzu, OC, albo chcesz po prostu sprawdzić, czy może na przykład możesz zaoszczędzić względem tego, co masz na chwilę obecną, to totalnie za darmo, za free, kliknij sobie w pierwszy link u góry opisu, no i porównaj właśnie swoje OC. Jak będzie atrakcyjniejsze, no to możesz się zdecydować właśnie przez zakup przez Mubi. Jeszcze do tego zwrócą ci 150 zł w formie cashbacku na konto. Jeśli nie będzie lepiej, no to zwyczajnie odpuszczasz. Tak jak mówię, spróbowanie nic nie kosztuje. Jeżeli bierzesz przez Mubi, to jeszcze 150 zł wraca właśnie w formie cashbacku, czyli powiedzmy, że płacisz teraz 1500, a znajdą ci za 1000 i jeszcze 150 zł cashbacku, czyli tak naprawdę 8,5 stówki wtedy wychodzi na czysto. Tak jak mówię, pierwszy link w opisie. Ja polecam ten produkt, bo naprawdę no po prostu jest fajny, godny polecenia i można na tym zaoszczędzić i nic to nie kosztuje. Z tą informacją was zostawiam, no i wszystkiego dobrego. Piątka.